Jeżeli dbasz o swój samochód i denerwuje Cię perspektywa potencjalnie uszkodzonych krawędzi drzwi w momencie, kiedy dziecko zbyt zamaszyście je otworzy w garażu podziemnym, to rozważ zakup i prosty montaż czegoś takiego. Słuchajcie, znalazłem na Allegro taśmę, która została określona mianem Car Door Protectora, czyli jest to po prostu taka dosyć twarda pianka wyposażona w taśmę samoprzylepną, którą naklejamy sobie na ścianie w garażu. Jedyne, o czym polecam Wam pamiętać i na co zwrócić uwagę, to fakt, że przednie drzwi są w stanie dotknąć czy uderzyć w ścianę w troszeczkę innym miejscu niż tylne. W związku z tym przymierzcie sobie na początek, nawet najlepiej oznaczcie ołówkiem, gdzie wspomnianą taśmę nakleić i problem macie z głowy. Ta, którą ja kupiłem za jakieś 20 zł, była na tyle długa, że wyciąłem sobie z niej jeszcze wąski pasek, który sprawił, że jest grubsza. Proste i skuteczne. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji. Cześć.